Już ma z tej strony Oliwna bardzo serdecznie w na moim kanale. Tak, mam Surge'a. Dam sobie nie przeszkadzać tylko. Okej. Zaczynamy opening. Nie no, bo to nie opening. I teraz odbieram Surge'a. Surge! Surge! Surge mi ze skrzynki wypadł! Co? Nie no, trzydzieści dwie postacie. Co tu się stało? Sprawdźmy, nie wiem. Yy, ile ma pucharków? Messi dziesięć. Znaczy, ile ma postaci? Ma mniej postaci niż ja, dużo więcej pucharków. Łata. Dobra, solo. Oczywiście. To jest... Sorry, że tak słabo będę grał. To jest moja pierwsza rundka Surge'em. Nigdy nie grałem Surge'em nawet w jaskini treningowej. Proszę ciebie, Surge. Proszę ciebie. Dobra, już sobie to. Hop, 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 dobra, hop. Używam ulta, żeby mieć drugie ulepszenie. Teraz szybciej biegam. Dobra, hop. Soczek. Surge z soczkiem. O jacie, ucieka ośćbit przede mną, bo się boi Surge'a. Dobra, oczywiście używam ulepszenia. To będzie trzecie, czyli ostatnie. Czy się uda zrobić ostatnie ulepszenie? Nie, bo na... bo mnie załatwił Colt. Colt, Colt. Co ty robisz? Surge'a żeż załatwił. I teraz zobaczcie, na nim będę wbijać y, te dwudziestą piątą rangę spróbuję wbić. Ludziska, wiecie? Dobra. Widzimy się, jak wygram, nie wiem, kilka rundek, tylko żeby to zatrzymać, muszę załatwić Jessie, bo ona mnie atakuje. Dobra. Okej, ludziska, udało mi się zrobić najlepsze ulepszenie. cztery Power Cubesy, najlepsze ulepszenie. I soczek. Surge. Jeszcze to jest. Więc mega dużo będę bił. Ile, proszę państwa, bić? Ile ja bić? Ile ja bić? Ile ja będę bił? No. Teraz to ulepszenie tylko dam, żeby... Bum! Dobrze, kurde. Jocie, ten Karl miał jeden Power Cubes i co? Dobra, teraz może zobaczymy. Aż tyle bije. Widzicie to?
Po trzy tysiące! Ale to jeszcze nie było z najlepszym ulepszeniem. Dobra, osiemnaście pucharków wlatuje na moje konto. A ludziska. Punkty mocy jeszcze mam oczywiście do Surge'a. Gdzie on tu jest? Tu. Tak, Surge. Do Surge'a i do Surge'a. Hop. Tylko że monet mam mało, ale to wystarczy, żeby go ulepszyć na ten poziom i gramy. Proszę Państwa, mamy to. cztery tysiące bije. Łoto. Dobra, i easy winek. Słuchajcie! Jessie taka słaba, taki noob załatwiła Surge'a! dziesięć pucharków wlatuje na moje konto. No i ludziska, mamy winka. Jeszcze raz sobie gramy. Zagraj ponownie. Oczywiście. Dobra. Ludziska. Mam trzydzieści dwie postacie. A my taki nupek troszkę, bo ma dwadzieścia sześć postaci. Tylko nie mówcie tego Amie.
Jestem tu.
Ej. Ej.
Ja nie jestem nubkiem. A zrobisz w opisie link do mojego kanału?
Jesteś na... Nie.
Czemu?
No może tak.
Dobra, to pa. Kiedy masz search?
No, kupiłem.
No.
Dobra. Pa. Dobra, ludzka. Dobra. Mamy pięć power cubesów i najlepsze ulepszenie. I soczek. Dobra. Bum. No serc jestem, widzisz? Dedasz. Dobra, zdedał. No i ludziska, dwadzieścia pucharków wlatuje na moje konto. Wow, fajnie. Megabox za piętnaście tysięcy pucharków to będzie przysztosem, nie? Słuchajcie, jak coś, nie otwierajcie megaboxów o siedemnastej, bo jest pechowo. Teamujemy się? Dobra. Dwa serce. Dwa serce. Kurde. Z nim to się na pewno zateamuje. Oj. Ale to był... Co kurde zrobił?
A ja przecież załatwiłem tego Leona, no to powinny być moje porki psu. Okej, z nim się teamuję. Hop. Teamujemy się. Załatwił mnie, ale oszust! Nie teamujcie się z jakimś... Cyjnar, cyjnar, nie teamujcie się z nim. Oczywiście go spotkacie. Słuchajcie, ja tu sobie troszkę pogram, a wy będziecie widzieli tylko, to będziecie widzieli, jak pucharki wlatują na moje konto. Okej, ludziska, zobaczymy, jak taki Surge bije. Ultem na przykład. Boom. Cztery tysiące? Cztery tysiące. Ci, robię pułapkę. Idź ktoś po to. Dobra. Jest! Zobaczcie, jaki ze mnie teraz przepotężny Surge. Bum, bum, po pięć tysięcy bije. Ja cię. I teraz zobaczcie, jeszcze ostatniego po pięć tysięcy walnę. No to Darryl, spoko. Dobra. No i więc, jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. No i ja myślę, żeby coś tutaj... Nie, nie będę nic kupował. Dobra. Więc pa pa!